Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek <clears throat> i zapraszam Was na pierwszy unboxing, prezentację Dystryktu Zero na moim kanale. W nowym roku oczywiście, 2024. Tak zakończyliśmy, no i teraz też zaczniemy, bo chyba to jest pierwszy, prawda? Poprawcie mnie, jeżeli się mylę. I zacznijmy od tego, że skorzystałem jeszcze raz z promocji związanych z tym, co się tam teraz dzieje, ale też przy okazji kupiłem coś, co chodziło mi po głowie od jakiegoś czasu, bo bardziej spostrzegawczy na początku mogli zobaczyć pewną markę, pewien brand, jak to woli, gdzie się pojawił podczas pokazywania całej tej, no nie zawartości, tylko skrawka, aby wam troszkę podsycić te emocje. No i właśnie tak też się stało, gdyż kupiłem Insecticony z Transformers Legacy. Dlaczego? Dlatego, że gdzieś to jest takie moje uzupełnienie tego, co zaplanowałem kiedyś, jak będę chciał prezentować, jak będę chciał mieć Transformersy w swojej kolekcji. I stwierdziłem, że tak też zrobię. Są to jakieś brakujące ogniwa. Wiem, że u mnie tam praktycznie większość to są te nawiązujące do Masterpiece. W tym wypadku tak nie jest. Nie są one nawet z Studio Series, które mocno dość odwzorowywuje, ale liczę, że po prostu te się będą sprawdzać przy moim choćby nawet Jetfire'ze, który jako jedyny właśnie nawiązuje tutaj do tej serii od Hasbro. Bardzo fajnie wydane, tak na marginesie, Kickback i Shrapnel, jeszcze Bombshella nie ma, który jest już w przedsprzedaży, więc pewnie też sięgnę po niego. W ogóle te pudełka, jak ja teraz tak obserwuję, to one są mega bardzo ładne. Sami możemy zobaczyć, jak to się świetnie wszystko tutaj i ma, że tak powiem. Sami bohaterowie też, no nie jest to może masterpiece, ale nigdy tak naprawdę do końca nie wyszły. Owszem, kiedyś Fans Toys wydał, później wersja, którą miałem, ale się pozbyłem, trochę żałowałem od Badcube, ale one nigdy tak naprawdę poza tym Fans Toysowym nie były aż tak masterpiece'owe jak te Transformersy, które generalnie pojawiły się na rynku. To jest oczywiście moja opinia i stwierdziłem, że fajnie byłoby mieć Insecticony właśnie w takim oto motywie, w takim oto wariancie. Co do samych figurek, to nie będę ich tutaj oczywiście teraz transformował, ale spróbujemy wydobyć, żeby zobaczyć, jak one się prezentują, jak to w ogóle wygląda, jeżeli chodzi o tych jegomości, bo ja nie ukrywam, że sam dość mocno jestem ciekaw i może po prostu zróbmy to. Szukam, no nie chcę uszkodzić tych pudełek, nie wiem czemu widzieliście może posta. Ja te wszystkie pudełka zawsze gdzieś tam, póki mam taką możliwość, trzymam. Trzymam i w żaden sposób się ich nie pozbywam. To jest taka moja fanaberia trochę z tym związana, ale cóż poradzę. Jest wydobyte, udało się. Tak, mamy to. Pierwszy element jest jak najbardziej już za nami i tutaj, czy mi się uda to naciąć jakoś w ogóle, jak to jest. Tutaj, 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 chyba tutaj, no mówiąc najprościej. Czy nie? Nie, no zgadza się, to musi być jakoś. I chyba się udało, co? Tak, udało się, wow. Cieszę się, ale oczywiście, żeby nie było, to jeszcze tutaj mamy jeden motyw. Mam nadzieję, że tak, wydobyłem. Wydobyłem. I zobaczmy, jak to w ogóle się prezentuje. Tu coś jest jeszcze dodatkowo. Co to jest? Nie wiem. Ale wyciągajmy. Wyciągajmy to wszystko. Aha, już wiem, co to chyba jest, ale to do tego zaraz przejdziemy. Oczywiście mamy jakąś ulotkę, ale przede wszystkim instrukcję. Instrukcję, jak transformować w ogóle 8+ możemy zobaczyć. Na pewno ona nie jest tak trudna jak masterpiece'owa, ale tak jak mówię, tutaj się <clears throat> w żaden sposób nie planuję tym bawić, ale w formie takiej ciekawostki oczywiście jak najbardziej postanowiłem Wam pokazać. Więc zobaczmy naszego Shrapnela i tutaj widzimy, tutaj mamy to, co kiedyś chyba było nawet z tego co pamiętam, praktykowane w figurkach, choćby nawet właśnie z DC, że coś takiego bardziej praktyczne, teoretycznie nie problematyczne na pewno.
Przynajmniej tak mi się wydaje. Łatwo się do tego dostać. A tutaj mamy właśnie, tutaj mamy do nałożenia dodatkowo te części, prawda? Jeszcze raz wróćmy do tego pudełka. Shrapnel gdzieś tu ma, a może nie. Albo to są po prostu bronie zwyczajnie. Tak by wychodziło? Zaraz się przekonamy, czy coś tu jeszcze gdzieś jest przymocowane. Nie, tylko po prostu o, wydobyć w taki oto sposób. I tak nam się prezentuje. I powiem szczerze, ja naprawdę samą pozowalnością, to jak już widzę i jaka jest dobra jakość tego w ogóle, to już mogę powiedzieć, że one naprawdę no nie są masterpiece'owe, ale ten szczególnie nie jest jakiś też pusty, że tak powiem, tak za bardzo. Tu oczywiście widać te otwory, ale niemniej wygląda to naprawdę mega, mega solidnie. Mega, mega solidnie. I no jestem pod wielkim wrażeniem, przyznam się szczerze, jeżeli mówimy o Shrapnela. Tak, zdecydowanie jestem pod wrażeniem. Wygląda rewelacyjnie. To jest takie dokończenie, mówię, zbieractwa tego mojego. Tutaj oczywiście możemy sobie jego odnóża te gdzieś tam odmontować. No i mówię, jestem ciekaw, ale tutaj zdecydowanie będzie broń. No bo cóż innego mogłoby być, prawda? Otwórzmy i przekonajmy się sami jeszcze, żeby nie było. Ho, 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 ho. Żeby nie było, oczywiście, tak jak mówiłem, tutaj mamy broń, coś takiego w ogóle, pierwszy, niezbyt może jakiś rewelacyjny, ale zobaczymy drugą wersję. Tu w ogóle, wow, chyba możemy z tego zrobić większą giwerę, z tego co widzę. Albo i nie. Albo i nie. To jest też pistolet taki, ale no czemu nie? Nigdzie się to nie da doczepić jakoś? No nie da się, aż jestem zaskoczony. Ale tutaj możemy na przykład. Nie, no tak to nie, zdecydowanie nie. Ale pobawię się w wolnej chwili pewnie i coś z tego może wykombinuję. Także Shrapnela mamy za sobą. Teraz przejdźmy do kickbacka. Kickback. Znowu oczywiście musimy się dostać do tych folijek, tych tasiemek, tych taśm właśnie, które tutaj mamy. Mam nadzieję, że tyle wystarczy, żeby dostać się do zawartości. Tutaj już jak najbardziej przeszło, tu przeszło i tu nam coś jeszcze blokuje. Jest, mamy to.
Wydobywamy kickbacka. Oczywiście tutaj instrukcja, tak jak w przypadku Shrapnela. Znaczy instrukcja, ulotka. Tutaj mamy instrukcję oczywiście. Miałem je też kiedyś w wersji Generation 1, tej pierwszej, którą zbierałem kiedyś, ale z niej tylko został mi jeden mój ulubiony taki. No i tutaj w ogóle zobaczcie, jakie mamy niezłe motywy. Tu właśnie nie ma w takiej formie i tu jest w ogóle wow, zobaczcie, jak pomocowany kickback. No tu zdecydowanie już nie jest tak fajnie, jeśli chodzi o to, ale możemy sobie w prosty sposób to chyba poobcinać. Zobaczcie, naprawdę bardzo praktyczne, bym powiedział, jeżeli chodzi o pozbywanie się tych właśnie osłonek, tych blokad, czy jak kto woli. Naprawdę pod tym względem jest to na pewno uproszczenie jakieś, ułatwienie i to jest akurat na plus. Możemy sobie w taki oto właśnie sposób załatwić temat. Co tu jeszcze nam zostało? Tu już mamy obcięte. Jeszcze zostały nam nogi. I wypadł, po prostu wypadł. No naprawdę, aż trudno uwierzyć, prawda? Że to tak prosto, że to tak szybko można zrobić. Tutaj oczywiście gany jeszcze, te dodatkowe. Zaraz zobaczymy w ogóle. To chyba z tego co widzę, tak na marginesie możemy połączyć w jedną całość. Ale zaraz do tego przejdziemy. Najpierw zobaczmy, jak prezentuje się kickback. Oczywiście jego te skrzydełka w ten sposób możemy zamontować. No i też prezentuje się fajnie. Tutaj troszeczkę jest luz na początek, jak widzę. Ale sam w sobie też dalej nie jest jakiś pusty specjalnie. Wszystko jest fajnie pochowane i to jest właśnie na plus. Teraz te figurki znacząco lepiej wyglądają aniżeli wcześniejsze i można uważać je za no takie lekko, może nie masterpiece'owe, ale jednak bardzo, bardzo fajne. I tutaj to duo prezentuje się świetnie, ale jeszcze mówię, odczepmy te elementy, które nam zostały. W sumie tutaj możemy to zrobić w taki oto sposób, znacznie sprawniej. Nie musimy się bawić w jakieś zabawy. Givera jak najbardziej spoko, ale to mnie właśnie ciekawi. Czy to da się połączyć? Nie da się, czyli to są tylko te elementy, które są widoczne na instrukcji, że możemy je zamontować Shrapnelowi, Kickbackowi, przepraszam, bądź też zamontować, prawda, na ramienniki te takie zrobić z nich sobie, powiedzmy.
Więc tak to się prezentuje i jeśli chodzi o Transformersy, to w sumie tyle, co chciałem Wam zaprezentować. Oczywiście to nie jest koniec filmu. Jeszcze nam troszeczkę zostało tutaj do pooglądania, do sprawdzenia. To oczywiście na razie odłożymy. A przejdźmy do czegoś innego, ale już w świecie DC. Babam! Nowa Mera w wersji tej Aquamanowej, tak, z drugiej części Lost Kingdom. Jak zobaczyłem, jak ona wygląda tutaj rewelacyjnie, bo mam tą Merę podstawową z pierwszej części, to pomyślałem sobie, wow. Ogólnie popy z tego drugiego tytułu, tak, ze świata Aquamana naprawdę są spoko. Atlana w ogóle bardzo ładnie wygląda, ale i ten Storm. Dr. Shin mi się nawet podoba. A wiadomo, Aquaman i Sam Black Manta oraz Orm jakoś tak troszeczkę mniej, więc otwórzmy i zobaczmy, jak ona się będzie prezentowała. Czy będę chciał mieć dwie, czy zostawię sobie tylko tą jedną, ale powiem Wam szczerze, naprawdę prezentuje się świetnie, jeżeli mówimy o to, co tutaj dostajemy. Zobaczcie, jak to pięknie zostało wykonane, naprawdę. Jakieś takie fale, prawda, jakby ruszyła tą wodę i to się tak wije, wije, wije. Zobaczcie, kręci się aż pod samą górę i tu wchodzi na ręce. Rewelacja, naprawdę świetnie się prezentuje. I tutaj w ogóle te włosy wyglądają troszeczkę jak takie pomarańczowe na kamerze, ale one są takie bardziej, bym powiedział, czerwone, powiem szczerze. To efekt światła najwyraźniej, ale mówię, prezentuje się rewelacyjnie ta Mera i no, jestem mega nią zachwycony. No i co dalej? Dalej to korzystałem z okazji, właśnie przy okazji, jeżeli jesteśmy przy Aquamanie, no to Orm czy Ocean Master, jak to woli, za pieniądze takie, że naprawdę szok. DC New 52, nawiązanie tego wariantu. Nie planowałem go brać. Jakoś nie miałem ciśnienia, żeby mieć go w swojej kolekcji, ale przy zakupach właśnie i takiej kwocie pomyślałem sobie, ok, niech się dzieje. I dorwałem sobie Orma. Oczywiście niezmiennie podkładka, prawda, karta kolekcjonerska, to co dostajemy. No i tutaj dostajemy przeogromny trójząb w ogóle, wow, ależ on jest wielki.
Naprawdę, ja chcę go wydobyć najpierw, się przekonać na własnej skórze, jak się prezentuje, ale jest sporawy. Materiał giętki to raczej dobrze. Elementy nie są dość ostre, ale on jest bardzo duży. Troszeczkę może tu jest jakaś mała dysproporcja, ale naprawdę prezentuje się świetnie. I sam Orm, no jest ciężki, to muszę przyznać. I tutaj widzę, o dziwo, mamy zastosowaną tylko jedną osłonkę tą, czy blokadę, jak to woli, na tułów. Co jest akurat fajne, bo będzie troszeczkę mniej zabawy i łatwo się dostać do tego tutaj. O właśnie, nic się nie zepsuło, nic się nie wydarzyło. Mega plus. Akurat tego typu zabiegi lubię. Jedynie co, no to peleryna. To już będzie bardziej problematycznie. Zawsze jest z tym ciężko, żeby wydobyć, ale najpierw dostaniemy się do nóg i teraz spróbujemy, jak już mamy wszystko, wyjąć i mamy to. Mamy to, mamy Orma. Pierwsze skojarzenia nawet pozytywnie. Fajną ma tą twarz, taką niezadowoloną, pokazuje ząbki i względnie nie ma jakichś luzów. No naprawdę fajnie. Kurczę, w sumie mega zaskoczenie. Tutaj ciekawa formuła tej peleryny, że tak właśnie odwinięta jest, prawda? Nie wiem, chyba raczej niespecjalnie do tej pory McFarlane to praktykował, przynajmniej tak mi się wydaje. No a sama ta lanca jak najbardziej. Spróbujemy ją. Nie, tędy nie przejdzie, więc musimy trochę odgiąć dłonie, aby móc ją mu przekazać. No i w sumie tak ją trzymając też wygląda spoko, ale ona jest naprawdę duża. Holender. Jest naprawdę duża. Czy tutaj się uda jakoś sprawnie ją mu dać? Trochę sobie utrudniam, przyznam szczerze, ale zaraz może mi się to uda. No tak, tylko że sobie wypiąłem dłoń. Mocne mastawy. Czasami McFarlane miewał z tym problemy. No nie mogę się dostać do tego, przyznam szczerze. Nie będę próbował na razie. Strasznie twardy ten plastik i dobrze wykonany. Zaskakująco, powiem Wam szczerze. I mówię, McFarlane miewał z tym problemy, ale tutaj sprawdza się to całkiem spoko.
Nie spodziewałem się, że aż tak będzie dobrze. Tu jedynie mam jakiś problem, widzę. Nie wiem czemu to powinno być troszeczkę inaczej. No ale nic, pobawię się z tym później. Tak czy inaczej dałem szansę i no sami widzicie, jak się prezentuje, więc będzie fun, będzie fun. I na koniec coś takiego. Catman. Catman, który jest już z peleryną materiałową i tu w ogóle, zobaczcie, ręka wypadła z Catmana. Wymienna dłoń. Także też był już przeceniony. Ostatnio w tej szóstce coś tam. Mówimy o Bohaterowie i Złoczyńcy, wielka kolekcja komiksów DC, która się pojawiła. Czy kolekcja nie. Bohaterowie i Złoczyńcy, kolekcja komiksów DC. Przypomnijcie mi, jak ten tytuł się nazywał. I tam właśnie pojawiał się Catman. Też sobie kojarzę to i pomyślałem, zobaczmy, jak ci mniej eksploatowani bohaterowie, jak pan Kane tutaj będzie się prezentował. Oczywiście karta, podstawka, tu się cały czas nic nie zmienia. Zmienia się natomiast to, że dłoń wypadła, tak jak mówię, do wymiany. Boże, jaka ta peleryna jest miękka, jak jakiś jedwab albo nie wiem co innego. Wow, aż mi jakoś dziwnie. Ona jest w ogóle przyklejona. Powiem szczerze, nie wiem, jak się zachować, bo to jest takie mega dziwne, jeśli chodzi o tą pelerynę. Tu się chcę dostać do tej części, odkleić tą tasiemkę, ale nie wiem, czy mi się uda. Uda mi się. I dłoń wyląduje tam, gdzie miała swoje miejsce docelowo. Ale no, sami zobaczcie, to jest w ogóle coś niesamowitego. Jak różni się to, co dostajemy tak naprawdę na co dzień, choćby nawet w wypadku Orma, prawda? Wow. No ale nic, mamy też noże, które właśnie możemy użyć do tych pięści, ale ja zdecydowanie bym tutaj praktykował raczej te części z pazurami, ten wariant z pazurami tutaj. No jeśli Catman, to myślę, że to o wiele lepiej będzie się prezentowało, przynajmniej jest takie moje odczucie. Ale dostańmy się najpierw tutaj. Tu w ogóle jakoś łatwo wypadł ten element. Tak na marginesie. Mamy to i co nam jeszcze zostało? Tułów tylko. Tylko tułów.
I jest tułów. Wow, jestem w szoku. Lekkim szoku, naprawdę. Pierwszy raz będę z łatwością mógł wydobyć figurkę, jeżeli mówimy o te elementy związane z peleryną. Tylko w ogóle on tu jest tak mega mocno wciśnięty, że nie ma tam, to jest tu, prawda? Fuck. Naprawdę jakieś wow. Aż pozostaje niesmak, że tak musiałem pogiąć tą formę, w której on się znajduje. Holender. Dobra, mamy to, ale już zauważam pierwszą rzecz, że wow, <laughs> tak mocnych stawów to chyba jeszcze do tej pory nie widziałem. W ogóle on tutaj ma to już na stałe wmontowane w te nadgarstki, w te dłonie, prawda? Te pazury. Twarz troszeczkę jest taka, no nie do końca. Te zęby, no mógł jakoś ten grymas mieć troszeczkę inny, no ale no mówię, sami zobaczcie, to jest w ogóle nietypowe. Teraz McFarlane zapowiedział nowego Supermana, gdzie będzie buff monitora. Cena w ogóle poszła w górę i to jest zaskoczenie. Nie wiem, czy to będzie wariant chyba dostępny tylko w sklepie McFarlane Toys albo Big Bad Store, coś takiego. No i te ceny są troszeczkę słabe, jest oburzenie generalnie z tego, co widziałem na stronie i profilu McFarlane'a. Zobaczymy, czy to jest tylko jednorazowe, czy z racji na tą, powiedzmy, ekskluzywność, która pewnie będzie ciężko dostępna, ale tam będzie Spectre i Psycho Pirate, którego bym bardzo chciał. No ale nic, zobaczymy, jak się będzie rozwijała sytuacja. Niemniej Catman, no mówię, z tą peleryną wygląda to nawet całkiem spoko, powiem szczerze. Taki złol troszeczkę mniej eksploatowany, jeżeli chodzi o świat uniwersum DC. I mi się w sumie podoba ostatecznie. Dobrze, że go zdobyłem, więc tak, i ta peleryna jest w ogóle w dechę. Takie coś inne niż do tej pory się przyzwyczailiśmy. Sami zobaczcie, prawda? <laughs> Także tyle z mojej strony. Trochę długo to wszystko trwało, ale sami widzicie, ile tego jest. Więc dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału i chęć bycia ze mną do samego końca. Oczywiście skomentujcie, polubcie, udostępnijcie, będzie mi bardzo miło. Linki w opisie filmu, gdzie możecie dołączyć do moich mediów, wesprzeć ewentualnie, nawiązać współpracę, a także subskrypcja oraz dzwonek, aby być na bieżąco z tym, co publikuję. Tymczasem ja mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.